Podgląd rozliczenia pracowników.
Aby podejrzeć rozliczenia naszych podwładnych, przechodzimy do funkcji Podgląd pracowników. U dołu mamy możliwość wyfiltrowania danych. Następnie przy wybranym pracowniku naciskamy Rozliczenie. W tabeli poniżej widzimy kolejne dni, grafik, godziny wejścia, wyjścia oraz wypracowany czas przez pracowników. Mamy tutaj również możliwość podejrzenia limitów absencji, takich jak na przykład urlop wypoczynkowy, a także dni specjalnych, wraz z możliwością zmiany ich parametrów.
Podobną funkcjonalność oferuje MobileInfo. W tym celu uruchamiamy aplikację, przechodzimy na zakładkę Podwładni, a następnie do funkcji Przegląd pracowników. Poniżej widzimy listę naszych podwładnych, która pozwala nam na podejrzenie grafików wraz z godzinami pracy. Rozliczenia w rozbiciu na poszczególne dni, dostępnego limitu absencji, ich bieżącą aktywność, a nawet rejestrację z wybranych dni wraz z lokalizacją w przypadku, gdy rejestracja pochodzi z urządzenia, które rejestruje współrzędne G P S.